Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowymi Taliami. Dzisiaj ponownie zagramy jakże świetną i znerfioną kartą, e, w sumie trochę to bez sensu powiedziałem, ale Eistem, tylko że tym razem będzie to taka powiedzmy odświeżona wersja e, z discardem, ponieważ ten discard okazuje się, że jest chyba nawet lepszy od tej wersji ze statkami. E, gramy tutaj właśnie Coral, gramy Birnę, Morkvarga, dwóch skaldów i harcowników, dodatkowo też maskę Uroborosa. Na Blue Coinie dzięki temu talia potrafi bardzo dużo punktów zrobić, no bo jeśli mamy na ręce czy to, czy to by Morkvarga, czy to właśnie tego harcownika, to możemy sobie maską Uroborosa to odrzucić. Przy okazji skrócić talię, co powoduje, że łatwiej dobieramy nasze karciochy i zrobić dużo punktów. Reszta talii to w zasadzie tak podobnie do tych wojowników, no z tym, że właśnie nie ma Wabiorna, nie ma Rejzy, no bo zastąpiliśmy to discardem i talia skraca się właśnie w ten sposób. Natomiast dalej mamy Hernka Duch, dalej mamy Totem, mamy Morkvarga, mamy też Trygwiego, Haralda, Eista wiadomo, nie ma, uwaga, Krwawego Orła, co też powiedzmy jest zaletą w pewnym sensie, bo przez to, że skracamy się tym discardem, no to nie potrzebujemy te, takiej wyciągarki, bo wszystko i tak dobieramy. Plus nie musimy się martwić o ustawianie właśnie tego Krwawego Orła, czy też nie musimy się martwić o to, że przeciwnik na przykład nie ma żadnych jednostek na stole, co czasem ma miejsce. No i ten discard fajnie się sprawdza ogólnie rzecz biorąc. Skjorda jest oczywiście, Gerd jako punish jakiegoś tam swarmu, Gremista jako oczyszczenie przydaje się powiedzmy, żeby powiedzmy oczyścić Trygwiego przeciwnika, jak przeciwnik rzuci nam skazę, oczywiście tam na myśli, albo też możemy oczyścić obrońcę przeciwnika po to, żeby móc powiedzmy, nie wiem, Kolgrima, dajmy na to, zmorkwargować, który stoi za obrońcą, albo po to, żebyśmy mogli strzelić z blasku chwały, tak? No bo jeśli stoi obrońca, jakaś tam kluczowa jednostka, no to najpierw sobie oczyścimy tego obrońcę, potem sobie strzelimy i to wszystko powinno ładnie działać. Jeśli chodzi o brązy, no to standardowo łowcy, najeźdźcy, jedna wojowniczka, dwa niedźwiedzie, e, ponieważ niedźwiedzie też można odrzucać bez problemu i to wszystko ładnie się łączy, także bardzo przyjemna talia. Ja, jak wiecie, jestem fanem Skellige, gra mi się tym bardzo przyjemnie i postaram się to zaprezentować w dzisiejszym odcinku. Link do talii w opisie. Dobrze, naszym pierwszym przeciwnikiem w tym odcinku będzie łapówka, także tutaj e, gracz, który konsekwentnie mimo nerfów łapówką pogrywa.
Słyszałem, że jesteś fanem mojej twórczości.
Swoją drogą ta łapówka nie jest taka zła. Powiedziałbym nawet, że jest dosyć mocna. I tym razem dobraliśmy w zasadzie nasze wszystkie odrzucajki na start. To jest dosyć ciekawe, bo zwykle tak się nie dzieje. Ale mając Coral, Birnę i dwóch skaldów, niedźwiedź do odrzucenia, najeźdźca też potencjalnie do odrzucenia.
Jakby podoba mi się ta ręka. Możemy tym discardem przeciwnika wypuszować. Być może powinienem Gremistę wymienić, ale on może mieć trucizny, więc
Aha, bingo.
myślę, że w porządku. I polecimy od razu z tą Koral. Spróbujemy nałożyć taką dużą presję na przeciwnika, żeby wygrać połowę na równych nawet.
Może być nawet zabawne.
Także Koral odrzućmy sobie. No, powiedzmy... Hmm, a niech będzie harcownik. Tak się zastanawiałem, czy może lepiej najpierw niedźwiedzia.
Lepiej, żebyśmy się pod toporem nie napatoczyli.
Ale zróbmy tak, żeby przeciwnik poczuł presję. Pytanie, czy nam usunie Koral, bo to też nie jest taka prosta sprawa. Jeśli przeciwnik chce strzał za sześć, no to musiałby dwa ładunki dowódcy i krwawą rozrywkę. A jeśli tego nie zrobi, no to jak zagramy Birnę, to Koral jeszcze dwa razy strzeli. Junior od razu, no okej. No to jestem zadowolony. Tak czy siak. To jest już spore poświęcenie ze strony przeciwnika. Prawdopodobnie oznacza to, że na równych nie wygramy. Teraz myślę, jakby na spokojnie sobie tego niedźwiedzia odrzucę. Zostawię tego Morkwarga z Birną na później. Odrzućmy niedźwiedzia. Skoro przeciwnik tak ostro poszedł, no to my będziemy grać wolno. Jeszcze Nowigradzka, no to tym bardziej chcemy sobie zostawić te nasze opcje na później. I tutaj bym rozważył, czy chcę Skaldem odrzucić na jeźdźcę może. Nawet. Tylko co jeśli przeciwnik spasuje? Będziemy mieć dwanaście. Potem w razie czego Birną sobie skrócimy. Zróbmy w ten sposób.
Nie drażnij mnie.
Pamiętajmy też o tym, że ci Skaldzi, ta Koral i Birna nam skraca deck. Więc jak najbardziej możemy sobie w ten sposób grać to w rundzie pierwszej. A jeśli przeciwnik nie spasuje, no to my spasujemy. I ze skróconą talią przejdziemy do kolejnej rundy. Okej. Zużyta Nowigradzka, zużyty junior. Wydaje mi się, że to jest w porządku. Nie pchamy się dalej. Mamy dwie, dwa cele dla Birny, także to też jest dobra informacja. Wiadomo, że to troszkę też R N G, no bo przy rzuceniu Birny możemy dobrać coś, czego nie chcemy, no ale to już jest siła wyższa, nic na to nie poradzimy. Okej. Łowca Brokwar nie wydaje się zły. Na wypadek, gdyby przeciwnik od razu spasował. Brakuje nam Ace'a, aczkolwiek Gremistę chciałem chyba zostawić na wypadek jakiejś trucizny. Tak myślę. Totem jest trochę słaby przeciwko magistrowi.
Też chciałoby się na pewno Morkvarga przeciwko... przeciwko Tasakowi. Więc może jednak powinienem tego Gremistę wymienić? Chyba to zrobię. Niestety Juta to <laughs> chyba najgorsze, co mogliśmy dobrać. Hmm. Plan jest taki, że łowca i potem Birna. Pytanie, czy przeciwnik będzie chciał puszować. No nie wyciągnął jeszcze statku ze swojej talii. O, teraz już to zrobił. Okej.
A niech cię Myrkok pochłonie!
My kontynuujemy zgodnie z planem. No i teraz jakby się dużo okaże, no bo może na przykład rzucić Filipę, ale to nie jest jakiś super ważny cel.
To pobojowisko dla mnie, skarbiec.
Może rzucić Hienę. Okej. My sobie skrócimy talię. Nawet jeśli przeciwnik spasuje na tych siedmiu kartach, to tak będzie w porządku. Eee, pamiętajcie, żeby Birny nie wrzucać jako pierwszą kartę.
Znów do królowej Skellige.
Jako drugą już można, ale jako pierwszą to nie. Morkvarg i Harcownik.
A niech mnie Kraken pochłonie.
Okej. Widzimy, że mamy dużo punktów. I teraz co przeciwnik tu zadecyduje? No bo może kliknąć hienę oczywiście i zagrać Tasaka i wtedy będziemy mieć troszkę problem, bo nie mamy Morkvarga. Ale decyduje się tak powoli zagrać. Ciekawe. Hmm. To rozstawiamy łowcę, tak?
Dlaczego?
E, będę blefował Morkvarga chyba, więc nie będę w tą hienę pingował. Zobaczymy, co przeciwnik dalej myśli. No trochę się obawiam, bo w pewnym momencie Juta będzie taka niezafajna.
Dla takich jak ty nie ma litości!
Ale jeśli przeciwnik tą hienę wybustuje do trzynastu, to Jutę za dwanaście możemy zagrać po prostu. Okej, w ten sposób to myślę, że Skjordal. I tyle. Pozbędziemy się tego łowcy. Też syndykat nie ma jakichś kluczowych kart do usunięcia, tak myślę. Więc wykorzystamy Skjordala w taki sposób. Z totemem się nie spieszymy, bo wiadomo, magister. Magister bardzo dobrze kontruje ten totem. W momencie, kiedy rzuci, to już możemy.
Ekstraordynaryjnie.
<laughs> Także odblokował nam przeciwnik zagranie totemu. Więc myślę, że je wykorzystamy oczywiście. Jesteśmy ciągle do przodu, ciągle mamy przewagę karty. A, no trochę smuci. Ale no, zagramy sobie Hernka Duch.
Mamy już adrenalinę cztery, więc oczywiście Wiedźmin.
Ruszysz się wreszcie?
Zbijemy Filipę.
Czy wolisz tak sterczeć i krwawić?
Nie chcemy bić Magistra, bo to jest cel dla skazy ewentualny. I nie chcemy bić hieny, hieny, bo jak jeśli ją wzmocni jeszcze bardziej, to będzie Juta za dwanaście, tak? No właśnie, teraz już mamy Jutę za dwanaście. Bank w ogóle over profit o jedną monetkę. Ciekawe dlaczego tak się zdecydował oponent, nie jestem pewien. Hmm. Chyba coś mu nie pykło, bo długo myśli. Nie wiem na co liczył. Na... Uuu, siedem monet wydał <laughs> tego Jakuba, wow. <laughs> Prawie na dnie on musiał być.
Płynie niewinna krew.
To prawie na dnie. Ależ pech oponenta. E, rzućmy Tyrgwiego. To będzie dwanaście.
Nie ma to jak zapach płonącej wioski o poranku.
Okay, to przebija. Nawet nie musimy klikać lokalizacji. Zostało dwie karty przeciwnikowi. Zużywa monetkę. Okej. Czy to było warte? Nie jestem pewien. Weźmy gremistę.
Bogowie, ani chwili spokoju.
Okej, czyli stradujemy ostatnią kartę za Jutę. Okej, no nie będziemy strzelać w takim razie za dwanaście, tylko za osiem, jeśli oczywiście dobierzemy Ace'a. Ale przewaga karty powinna nam to, myślę, ugrać. Bez problemu. Tutaj Ferko?
Tylko połaskot.
I ochłoda. Wydaje wszystkie monety zawodnik. Okej, zagramy Jutę.
Na to liczyłam.
No i zachowując Haralda przechodzimy do rundy trzeciej. siedem kart w talii tylko, więc prawdopodobieństwo dobrania Ace'a jest bardzo wysokie. pięć siódmych w zasadzie. No i nawet był na top decku. Jeszcze Gert, siódemeczka. Um. Ten Gert to jest tylko siedem punktów, tak na dobrą sprawę. A jestem i tak nie będziemy dobierać. Strzelimy sobie po prostu za osiem.
W sumie wypadałoby chyba Gerda zmuliganować. Szukając... Szukając Morkvarga chciałem powiedzieć, ale niestety nie trafiliśmy. Ech, dobrze, tak czy siak, zaczniemy sobie od Haralda. Sytuacja jest bardzo dobra. Skrzesimy najeźdźcę.
Domy spalić! Drzewa wyciąć!
Wiadomo, że jest jeszcze Tasak, ale Tasaka ubijemy, bo będzie miał pięć punktów, więc dwa plus trzy. Tutaj będzie widoczny nerw Tasaka, tak? <laughs> Jeszcze przed patchem nie byłbym w stanie teraz tak zagrać.
Następnym razem nie będzie zmiłuj!
Natomiast przez to, że nie ma tego pancerza, możemy sobie teraz na spokojnie w ten sposób poradzić.
Te wszystkie piruety.
Kliknę heal od razu. Kolejnej rannej jednostki tak prawdopodobnie nie będzie. Tam powinien być Świder i Gord, dokładnie.
Novigrad piękny, tylko ludzie głupi.
No w sumie ten Świder nawet trochę zrobi, bo nie mam strzału za dwanaście. Um, Nie mam strzału za dwanaście, ale to chyba nie szkodzi.
Moja piękna kala.
Rzućmy Ace'a, strzelmy sobie za osiem. Piu, piu.
Póki będziesz dolewał, póty możemy sobie gawędzić.
No i łatwa wygrana się szykuje. Łatwa wygrana, Świder na koniec, tak jak mówiłem. Ale to dużo, dużo za mało. G G. Pierwsza gierka wygrana. Zobaczmy, jak nam pójdzie w gierce numer dwa. A naszym drugim przeciwnikiem w dzisiejszym odcinku będzie Eist.
Masz serce, an Craite.
Prawdopodobnie zobaczymy, czy taka sama wersja, czy przeciwnik jednak gra ze statkami. E, to się zaraz okaże. Mamy maskę Uroborosa na start, tak jak widzimy. E, więc fajnie byłoby poszukać troszkę brązików. Wydaje mi się, że Skjordala wymienimy. E, Morkvarg też raczej będzie turbo słaby w tym matchupie niestety, więc spróbujemy go zutylizować w rundzie pierwszej. I pytanie, jak my to chcemy rozegrać. Prawdopodobnie będziemy jakoś szybko pasować. Też fajnie byłoby też mieć Last Say'a z drugiej strony. Hmm. Kurczę. Ach, zróbmy dodatkową wymiankę, bo tak wydawało mi się, że trochę mam mało celów do odrzucania. I zaczniemy sobie od najeźdźcy, myślę. To trochę będzie problem, jak dostaniemy strzał za cztery w to, ale no trudno.
Kobiety, dzieci i starcy! Nie oszczędzamy nikogo!
Eee, rzucamy najeźdźcę i zobaczymy, co przeciwnik zrobi. No bo też to może dać nam informację, czy przeciwnik gra discardem, czy też nie.
No, ostatecznie.
Widzimy, że gra discardem.
Eee, także to też troszkę niefajnie, bo teraz będzie mógł Birna jako pierwszy rzucić. A, ale po prostu myślę, że zrobimy koral za koral. Właściwie to będzie w porządku. Mamy maskę Uroborosa. Może uda się zesnajpić koral, jak dobrze pójdzie przeciwną.
Mogę dla ciebie zrobić znacznie więcej.
Także odrzućmy sobie zdziczałego niedźwiedzia na razie. Maską Uroborosa odrzućmy sobie mm, wojowniczkę. No niestety zesnajpić się nie udało. Nawet bardzo się nie udało. <laughs> Ale no użyjmy oczywiście tego strzału, żeby nie zginął nam ten najeźdźca. Okej. No mamy Birnę, to jakby bardziej wykorzystamy nasze strzały. Fajnie byłoby dobrać oczywiście jakiegoś harcownika, nawet bardzo fajnie by było. Zobaczymy, czy nam się to uda. Zagramy tą Birnę, wykorzystamy value.
Mówisz do królowej Skellige.
No niestety udać się nie udało. I teraz zostało nam w talii dwóch harcowników i będziemy mieć tylko dwóch skaldów, więc wydaje mi się, że musimy odrzucić w ten sposób. No chyba że Morkwarga odrzucimy. Znaczy, że Morkwarg jest słaby. W sumie to może być nie najgłupszy pomysł. Morkwarg w matchupie na Skellige i tak niewiele robi, w zasadzie nic. Poza tym, że może czasem spaniszować A D y, Mentora tutaj, ale wydaje mi się, że zdiskarduję. Czyli Morkwarg i Morkwarg polecieli. Zobaczmy, co się wydarzy dalej. No chętnie bym wrzucił teraz Skalda, tak? Tylko że no muszę mieć go pod harcownika. Więc nie mam tej możliwości. Dlatego teraz jesteśmy troszkę zablokowani. I wydaje mi się, że tutaj pas będzie dobry, mimo wszystko. Też no wtedy tracimy Last Say'a. Ale mamy First Say'a dzięki temu. Hmm. Może było to jednak błędem, bo teraz bym na przykład Morkwarga za sześć sobie rzucił. Hmm. Tak nie bardzo mamy co zagrać, a ten Skald jest bardzo ryzykowny. Więc pasuje. No będziemy mieć troszkę utrudnione zadanie, przeciwnik będzie miał ostatnie słowo w rundzie trzeciej, ale jeśli będziemy mieć lepsze karty na ręku, a może tak się okazać, to może wygramy. Plus też rozpoczynanie powoduje, że jako pierwsi rozstawiamy Haralda zwykle. Też może dać nam delikatny plus. Zobaczymy. No, przeciwnik musi zagrać za siedem, jeśli chce jedną kartą, jeśli dwoma, no to spokojnie może sobie przebić. Gra Gerda.
Który z was chce umrzeć jako pierwszy?
Okej.
Jest to jak najbardziej akceptowalne. I teraz szukamy oczywiście harcownika. Harcownik byłby turbo dobry, pozwoliłby nam skrócić talię. Juta oczywiście to tragedia, Tyrgwi jest super. O, i udało się. Okej. Także jest nie najgorzej, przeciwnik, chciałem powiedzieć, prawdopodobnie będzie pasował, a tu jednak puszuje. Ciekawe. Eee, czy my w takim razie chcemy zagrać Skjordala na to, czy zignorować? Wydaje mi się, że zignorujemy. Na razie. Zagramy sobie po prostu Skalda.
Nie drażnij mnie.
Odrzucimy harcownika. Dobraliśmy niedźwiedzia.
Nie ma to jak porządna zamoska hrabie wiosny.
Jest już jeden na cmentarzu, także jest to nie najgorsze. Ten niedźwiedź osiem punktów reprezentuje. Tak samo zresztą jak i niedźwiedź przeciwnika. Kliknięty totem. Nie, no to skoro kliknięty totem... Przeciwnik może spasować po tych dwóch kartach, tak w sumie. Jest to też niewykluczone. Zobaczymy. Ale no to, że rzucił totem, to trochę dziwne, no bo jeśli nie będzie puszował, to taki trochę waste totemu. Moim zdaniem. Nie ma już Gerda. Ja jeszcze mam Gerda i pasuje, także dziwna sprawa. Mogę rzucić w sumie Hernka Duch, mogę rzucić Wiedźmina Szkoły Niedźwiedzia. Jak wrzucę Hernka Duch, to nie będę miał możliwości wybrania mentora, ale tego mentora i tak prawdopodobnie rzucać nie będę. A tak to już lokalizacja będzie na stole. Sobie mogę zagrać za pięć punktów, tracę dwa, on traci dwa. Mogę też rzucić Wiedźmina z ręki. Hmm. W sumie kusi mnie, żeby sobie zostawić opcję na rzucenie tego mentora, mimo że prawdopodobnie i tak jej nie wykorzystam, więc rzućmy tak.
Porąbię cię na kawałki, ty przebrzydła maskaro.
Za pięć punktów. Przebijamy idealnie o jeden. I mamy w zasadzie totem przewagi teraz na R trzy. I też Gerda mamy. Przeciwnik co prawda ma Birnę z kolei, ale wydaje mi się, że jakościowo mamy lepsze karty. Gremista też się przyda na przeciwnego Tyrgwiego, najeźdźca jest spoko. Łowca też jest w porządku, nie musimy na siłę Skalda szukać. Zostawmy w ten sposób. Podoba mi się ta ręka.
Nie musimy grać wokół Gerda, bo przeciwnik zużył go. Zaczynamy od totemu. Jakby powiedziałbym, że sytuacja jest bardzo dobra, przez to, że przeciwnik właśnie tutaj się chyba pomylił, no bo nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć.
Niech będzie.
Sens tego zagrania. Tu Birna. Oj, czy przeciwnik właśnie rzucił... <laughs> To jest to, o czym mówiłem. Przeciwnik rzucił Birnę jako pierwszą kartę. Eee, nie oglądał materiałów pawloexa na YouTubie, kiedy mówiłem, żeby tego nie robić. Teraz przeciwnik stracił kartę, bo dobrał jedną, <laughs> dorzucił dwie. <laughs> Eee. Kurczę, w sumie teraz się zaśmiałem i będzie w komentarzach, że się śmieję z przeciwników. Eee, co za życie. Co za życie. I znowu mnie zhejtują w komentarzach.
Bijcie się po śmierci! Jakie ciała? Jeszcze żywych szukamy
Ech, ale to jest prorank, tak przypominam. I tak zdaje się, że na Skellige mam prawie dwa i pół tysiąca M M R-u. Także no przeciwnik też powinien mieć gdzieś w tych okolic-, okolicach. No więc kardynalny błąd oponenta. No, dał mi kartę przewagi. A, to mi się podoba. No tutaj ratuje się teraz Haraldem. W ogóle nie miał najeźdźcy na cmentarzu, także tutaj też niekorzystny, niekorzystna wymiana dla przeciwnika.
Spokojna głowa. Zaopiekujemy się twoimi dziadkami.
Ja tu oczywiście
Morza tak się nie godzi!
Haralda zbijam. I pewnym krokiem zmierzamy ku zwycięstwu. Dwie wygrane na odcinku zawsze cieszą. <laughs> A tu widzimy, że przeciwnik bardzo powolutku. I zobaczymy, czy jeszcze mamy skilla. Chociaż w sumie nie, bo możemy zbić to od razu najeźdźcem. Chciałem zobaczyć, czy ping trafi, ale w sumie nie mam się co spieszyć. Bo to jest odnowienie dwa. Bestii żadnej nie dorzuci. Spróbujmy zesnajpić. Ależ łatwo. Tylko w sumie nie będę tego dobijał. Na razie jeszcze. Chyba. No, nie będę tego dobijał. W następnej turze dobijemy. Nie ma się co spieszyć. Tyrgwi.
Rajd to rajd, nieważne na czyją wyspę.
Okej. <laughs> Okay. Tutaj przeciwnikowi totalnie nic nie wychodzi.
Naprawdę?
<laughs> Ależ przeciwnik musi być salty teraz. Nic mu totalnie nie wychodzi. Kontrujemy go jak chcemy. <laughs> Idealnie. Następny oczywiście Gerd, bo to będzie ostatnia tura, w której robi on A O E.
Mm, także Gerd do przodu. Też tutaj przeciwnik spozycjonował troszkę słabo. Mógł chyba lepiej to rozpozycjonować, ale no teraz pomyślał. Rzuca Wiedźmina.
Ruszysz się wreszcie?
No przygotowuje żądzę krwi trzy, tak?
Czy wolisz tak stać i krwawić?
To jest oczywiste, ale my też żądzę krwi trzy mieć będziemy, więc pod tym kątem nas nie prześcignie.
Staw ilu chcesz, to resztę wszystkich w kawałkach.
Nawet możemy rozważyć nawrócenie tego mentora, tak? Tylko nie widzieliśmy Morkvarga jeszcze i to by było głupie.
Ani kroku wstecz!
Okej. Widzimy discard Juty.
Zaczynajmy więc. Niech Freya wskaże zwycięzcę.
I strzał. W co poleci strzał? Mógł ten totem kliknąć już dawno. <laughs> Swoją drogą. Mhm.
Domy spalić! Drzewa wyciąć!
Okej. Przyzwał najeźdźcę i od razu go pewnie jeszcze użyję. Dokładnie tak. Kliknę sobie totem. Wiadomo, przeciwnik też może mieć oczyszczenie, ale i tak to wygramy, nawet jeśli ma.
Masz mój miecz i wszystkie nasze topory!
Nawet jeśli oponent tutaj posiada oczyszczonko, to będzie w porządku. No to będzie kosmiczna przewaga po naszej stronie. Kosmiczna. Jest gremista. W porządku.
Nie masz nic lepszego do roboty?
A, rzućmy tak standardowo. Nie będę się bawił z mentorem.
Te wszystkie piruety to nie dla mnie.
Hop. To oczywiście już nie ma znaczenia, jak tutaj poklikam. Gierka jest już wygrana. Mogę strzelić za dwanaście, także Ace dwadzieścia dziewięć punktów. Jak wiemy, zbalansowane zagranie.
Dasz drugie tyle i po problemie.
Okej, no tutaj troszkę zabrał mi jeszcze punkcików. Możliwe, że mogłem trochę lepiej to zagrać, ale no. Bywa.
Skellige i Cintra stoją.
O, jeszcze by... Ależ niefortunnie dobrałem Jutę.
Na to liczyłam.
<laughs> Co za pech tego zawodnika. Muszę tylko za cztery strzelić, o nie.
Dlaczego?
Tylko za cztery. Ależ pech. Czy ten pech coś, coś zmienia? Dokładnie, nic nie zmienia. Wygrywamy z łatwością. No i tak jak widzicie, no, Skellige prezentuje się bardzo mocno z tym discardem. Mm, powiedziałbym, że jest nawet silniejsze właśnie od tej wersji nie z discardem, tylko ze statkami. Także polecam serdecznie dla wszystkich osób, które chcą wbijać wysoki ranking. A w tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!